Minął praktycznie miesiąc czasu, odkąd zacząłem liczyć kalorie i chudnąć. Co za tym idzie? W miesiącu nachodzą mnie pierwsze refleksje. Przede wszystkim schudłem osiem kilogramów. Jak zaczynałem, ważyłem sto szesnaście. W tej chwili ważę sto siedem przecinek dziewięć dziesiątych, no, sto osiem. osiem kilogramów w ciągu miesiąca to dość dużo, aczkolwiek ja cały czas mam takie poczucie, że to jest mało, bardzo mało, źle, niedobrze, że się nic nie zmieniło. Ja widzę, co prawda, po ubraniach, że no, zaczynam wchodzić w koszulę, w której wcześniej nie chodziłem, a także, że spodnie spadają mi z tyłka. Zauważyłem też, że rower elektryczny jakby zaczyna zasuwać ze mną trochę szybciej niż wcześniej, aczkolwiek no, poczucie takiej beznadziei jest wielkie. Może dlatego, że w tej chwili mocno się na tym skupiam i zaczyna mi przeszkadzać to bardziej niż jak wtedy, kiedy nie zwracałem na to uwagi, tak? Z innych ba- bardzo pozytywnych rzeczy, to w zasadzie chyba jest jedyna pozytywna rzecz. Co prawda wskaźnik B M I jest bardzo niedokładny, aczkolwiek według wskaźnika B M I przy stu szesnastu kilogramach byłem w fazie otyłości w stadium drugim. W tej chwili przy stu ośmiu jestem już w otyłości w stadium pierwszym. Może to zabrzmi dziwnie, ale bardzo chciałbym być już w stanie nadwagi. Nadwagi, a nie otyłości, tak, według tych klasyfikacji. A najlepiej w stanie wagi prawidłowej, tak. Mam nadzieję tylko, że nie odbije mi tak do końca i nie, że zna-, nie znajdę się w końcu w stadium niedożywienia. Ale na razie mi to nie grozi. No, wyostrz się.
Zioła mnicha. Polecane na odchudzanie. W trosce o sylwetkę. Będziemy parzyć. Herbatę. Czekolada dzieci. Czekolada gorzka nasza. Herbata. Jaka to herbata? To jest herbata czerwona. dwadzieścia trzy procent yerbamate osiemnaście, owoc dzikiej róży. Ziele mniszka lekarskiego, liść pokrzywy, ziele skrzypu, koszyk rumianku, winian L-karnityny. No zobaczymy, zobaczymy. Już? Uprzątnęłaś?
Tak. Uczesałam się, uprzątnęłam.
Tak, włoski poczochrane.
Możesz nagrywać.
Tak. Teraz zaproś wszystkich do subskrybowania kanału.
Zapraszam Was do subskrybowania kanału mojego męża.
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 Powiedz, jak twoja yerba.
Dobrze.
Kur E.
Bardzo. Znaczy jeszcze nie próbowałam, ale pewnie dobrze, bo mąż, bo mąż mi robił.
Dobrze, no to...
To pewnie dobrze.
Pistoletu.
Mmm, jaka pyszna.
Dobra, bez ściemy.
Nie, w porządku. Dobra. Taka ziołowa.
Jakaś taka dzisiaj nieostra jesteś, no.
No taka dobra, no. Taki bardzo ziołowa. Taka... Hmm.
Taka dobra. Ziołowa. Taka dobra.
<laughs> Tak, bo jest dobra ziołowa.
To mama.
Nie dotykaj tam tylko, Paulinko. Mama.
To mama, to mama. Będzie, będzie słychać Paulinka z tyłu, tak? Dobra. Teraz zero ściemy.
Hmm.
Pachnie jak obornik.
Paulina!
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Chodź.
Nie.
No chodź. Nagrasz siebie, majonku mały.
Pokaż majonka. No chodź, pokaż tutaj majonka. Chodź. Hmm?
Tego wszyscy.
Jest słodka.
Usiąść.
Moja nie.
Bo twoja jest bez stewii, a moja jest postewiona.
No. Ja tam wolę bez. Wolę bez.
Paulina, zostaw to. Nie wyciągaj rąk w kierunku aparatu.
Nie.
Smakuje jak taki słodki, świeży kompost.
Powoli.
Tak.
Nie.
No jest, nie wiem, jakie to są.
Pewnie podają to w tym Santiago de Compostela.
Tutaj malują
Stąd wzięła się nazwa.
Nie pa.
Pyszny kompost.
Daj się. Dlaczego wszyscy hodują armaty?
Waży.
Szczerze mówiąc, to jest bardzo słodka.
Oni hodują armaty.
Ta herbata bardzo poddaje się stewii. Wsypałem płaską jedną łyżkę, normalnie sypię i herbata jest jak herbata, tu jest słodka.
Paulina!
Zapach świeżego kompostu. Rewelacja. Można się odchudzać pewnie.
Mm. Pychota.
Jak to zwykle. Herbata gówno daje. Zobaczymy wieczorem. Będzie biegunka, czy nie będzie? Będzie jakieś małe rozwolnionko, czy, czy jednak nie?
Nie będzie.
Także nie będzie.
No pewnie, że nie.
Kupimy zwykłą zieloną na rozwolnienie. Dobra.
Mamy.
Chcesz mi robić zdjęcia?
Nie robię ci zdjęć.
Nagrywasz?
Mhm. Za Kamilku będziesz się uczył, tak?
Nie mam innego wyjścia.
Angielskiego, nie?
Nie mam innego wyjścia.
Na tym biurku. Może uprzątniesz trochę.
Przydałoby się.
Hmm. Ale uprzątniesz? Czy by się przydało?
Przydałoby.
Aha, czyli nie uprzątniesz.
Uprzątnę. I to, i to.
Tak?
Tak, przydałoby się i posprzątam.
No to czekam. Czysto?
Bo przydałoby się rę, ręcznikowy papier.
Mhm.
Dobrze.
Czysto?
Tak.
Okej. Cały YouTube będzie widział, że masz czysto na biurku. Prawie.
Dość, dość.
Prawie.
Poczekaj. Tutaj może troszkę.
Mhm.
Tu mocno. Ty to wsadzisz na YouTube'a?
Tak.
No to fajnie będzie. Cały świat będzie widział tutaj.
Jestem strasznym wujkiem, nie?
No to, to właśnie dobrze, że, że będę w YouTubie.
Ale z drugiej strony niech się chłopak uczy sprzątać.
I poza.
Słyszeliście kiedyś zdechłego kota? Jakbym coś takiego usłyszał na ulicy, to bym się chyba obrócił i w mordę piznął.
Mm.
Biedny borsuk. Prasuje.
A co ma robić?
Każ, każ ludziom, każ ludziom subskrybować.
Prasowanie, pranie, gotowanie. Subskrybujcie, kurwa.
Nie, nie tak.
Proszę, su- subskrybujcie.
No.
Będziecie więcej widzieli, jak prasuję. Albo gotuję, albo cokolwiek.
Dokładnie. Tak. Mhm. Czad. Prawda, że borsuk jest super? Zajebisty.
No.
To mi się wyostrzy, tak, wyostrzyło się. Mhm. Dobra, to teraz zrób papa, dziś będzie papa od ciebie.
Papa, mm, trzymajcie się.